Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Dzisiaj tytuł jest Czy to już krach? Bo patrząc na to, co się wyczynia, można mieć różne podejrzenia. I spróbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie, ale na razie przejdźmy do komentarzy na komentarze. Adam Sieradzan pisze, że u nas jest jeszcze mniejszy przyrost demograficzny, to rozumiem chodzi w porównaniu do Chin. Ehm, no tak, tylko powiedzmy wyobrażam sobie, że łatwiej jest zmienić politykę, łatwiej przedsięwziąć pewne środki tutaj i łatwiej nawet finalnie zaimportować odrobinę siły roboczej, nazwijmy, e, niż w takich Chinach, gdzie no po prostu świata jest za mało, aby tą sytuację zmienić. Tym bardziej, że jeśli mamy, że tak powiem, dalej rosnąć i bogacić się szybciej niż, niż na przykład zachodnia Europa, no to będzie to dodatkowy magnes dla tych wszystkich, którzy będą chcieli w Polsce być może szukać swojego szczęścia, tak jak kiedyś wyjeżdżano do Stanów czy, czy na zachód, to być może nawet nie dla krajów ze wschodu, ale nawet dla krajów z południa czy z zachodu Europy będziemy atrakcyjni. Adam Piechowiak pisze, że Unia Europejska wprowadza w październiku pieniądz cyfrowy. Niech wprowadza. No, w zasadzie większość tego, co jest dzisiaj, to jest, jest jakimś tam pieniądzem cyfrowym, natomiast myślę, że oni nie pozwolą sobie wprowadzić czegoś, co by ich uwiązało w jakichkolwiek ryzach, więc jedynie gdzie można patrzeć, to to, że uwiąże to nas w jakichś ryzach, typu wprowadzą jakieś C B D C, tyle że z terminem przydatności do użycia, aby, że tak powiem, nam nie, nie było dane w ogóle niczego zaoszczędzić. Także to wszystko idzie w parze właśnie z, z obrzydzaniem ludziom metali szlachetnych i, i różnych innych inwestycji w aktywa trwałe, a nie w fiat currency, które stają się po prostu konfetti. Marek Kołaciński, S and P przyjął dziś mały cios. Wygląda, jakby historia zaczęła przyspieszać. No, no właśnie nie, nie, nie. Nie przychodzimy i tu i nie będziemy właśnie mówić o, all in, to słuchajcie, no popatrzcie, co się stało, kiedy po, nawet trochę mniejsza, chyba chociaż tam bardziej od strony bankowej sytuacja miała miejsce e, przed kowidem, tak, że banki musiały nagle overnighta pożyczać po jakieś osiem procent, no to wtedy się zaczęła panika i wtedy wajcha po prostu puściła już z całą mocą. A dzisiaj? No dzisiaj dopóki naprawdę banków nie przypili, to nikt nie kiwnie palcem, ale jak system bankowy zacznie się sypać, no to B I S plus wszystkie przybudówki w stylu właśnie banków centralnych, które są w wielu wypadkach bankami prywatnymi, a zarządzają emisją pieniądza, zarządzają stopami. To jest, powiedzcie, czy jest coś bardziej na widoku i działa otwarcie w celu wywłaszczania ludzi z własności, finalnie i z wolności, niż banki centralne? No ze świecą szukać, tak? To nie są żadne spiskowe teorie, to jest wpisane w ich agendę powołania w ogóle, tak? Zatem rozwijając temat, czy dziś mamy krach już w tym momencie? No nie. Jedna decyzja grubego banku centralnego potrafi tą sytuację odmienić. Aczkolwiek z każdym dniem jest coraz trudniej. Zastanawialiśmy się tutaj w spiskowniku, czy czasem Trump nie stawia właśnie na to, bo w naszej opinii zdał sobie sprawę, że ten dług jest nie do udźwignięcia, w związku z czym trzeba zrobić coś, aby on zniknął. A co można zrobić? Hmm. Można zmusić Jerome Powella do obniżenia stóp do zera i wywołania inflacji, ale Jerome Powell nie zgodzi się na obniżenie stóp, co już przecież sygnalizował, więc nawet mówi o tym, że hmm, higher for longer. No to znowuż, jakie jest tu rozwiązanie? No właśnie, położyć trupem rynek akcji, zrobić naprawdę krach, wywołać bezrobocie i wtedy Fed, który ma wpisane inflacja i bezrobocie, gdzie inflacja jest w miarę, ale jak bezrobocie wybuchnie, no to muszą obniżać stopy. I to jest właśnie to. A wtedy wystrzeli inflacja, zanim znowuż reaktywny Fed, bo on nie jest proaktywny, zabierze się do roboty, to już ta inflacja zeżre jakąś tam ilość długu. A być może po drodze przydarzy się wymiana szefa banku centralnego. Różnie to może być. W każdym razie dewaluacja poprzez inflację tego całego e, obciążenia jest chyba jedynym rozwiązaniem bez kompletnego zawalenia się systemu. I jest to scenariusz, który poniekąd obstawiamy. Czyli, no tak, zacznie się krach, ale wszyscy będą mieli z tyłu głowy, że jednak, jednak Fed może zacząć działać i zalać pieniądz, tanim pieniądzem po prostu wszystko, aż do imentu. Przy czym zaleje no, korporacje, banki. Oczywiście ludziom się nic nie dostanie, na otarcie łez dostaną znowuż jakieś steamy checks, które szybko przepuszczą, <clears throat> albo jeszcze właśnie będą mieli powód, żeby się bardziej zadłużyć, bo wzrośnie ich, ich rating kredytowy, tak? No i zobaczcie właśnie, zadłużenie na kartach jest gorzej niż na początku, tak? A teraz jeszcze będą wywłaszczać ludzi, bo jak podatki wejdą różne dziwne, a, a już na, <laughs> najśmieszniejsze, jeśli właśnie to, co tam planowali demokraci wprowadzić, czyli podatki od niezrealizowanych zysków, choćby z nieruchomości, które zamieszkujesz, no to już jest kompletny kanał. A my w Polsce mamy problem nawet chociażby z katastrem od trzeciego mieszkania, no ale no tak mówię, takie tuzy jak Kropiwnicki, jak e, kto tam, Karnowski, jak Kohut, e, po, połowa Sejmu tam z lewej strony siedzi na Śmiszek, tak? Wszyscy oni mają no bardzo wiele, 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 wiele mieszkań. W związku z czym kataster za tego Sejmu? No way.
Jeszcze jeden komentarz. Z tymi Niemcami najazdem na Berlin bym nie przesadził. Trochę jeżdżę po, po, po Niemczech i baz mają sporo, pisze G M tysiąc trzydzieści pięć. I jakiś sprzęt stoi. Także tanio no, skóry nie sprzedadzą. No, no właśnie w tym jest problem, że ten sprzęt stoi, ale nie działa. To jest największym problemem dzisiejszej armii. Oni nie mają chyba jednej eskadry śmigłowców. Nic tam nie działa. Po prostu to jest nieremontowane. Nie... Niemcy też nie chcą umierać za Niemcy. Także to wszystko razem do kupy jak zebrać, no to tam jest piękny skansen. Autostrady też mają piękne, ale no one już też są na granicy wytrzymałości po prostu fizycznej. Te wszystkie mosty i tak dalej. Ta infrastruktura, i o, to, to pierwsza rzecz, którą oni będą pompować. Bo tego ludzie im nie darują, a dopóki nie ma wojny, to kto by się tam przejmował, że z tych dziesięciu śmigłowców to jak się może postarają, to jeden poleci. Także to wszystko pięknie wygląda. Wygląda właśnie. Przechodząc już do tych kilku slajdów, które dla Was przyszykowaliśmy, mówię, to w czym jest dobry ten rząd, to w mieszaniu herbaty, gdzie liczą, że od tego stanie się ona słodsza. No i tak jak właśnie, właśnie jeszcze nic się nie wydarzyło, a no właśnie prezes Polskich Elektrowni Jądrowych odchodzi. Tam, tam cały czas są rotacje. Jedyne co, to po prostu każdy musi usiąść przez chwilę przy korycie, bo ten facet już za poprzedni czas kadencji Tuska, to chyba Graś wtedy był tam, nie wiem, ktoś tam był z tych przydupasów bliskich. pięćdziesiąt kafli miesięcznie zgarniał, no to dzisiaj pewnie z siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. No i temu służą na razie te wszystkie programy rozwojowe pana Donalda, bo na razie ze świecą szukać czegoś, gdzie rzeczywiście cokolwiek by powstało albo naprawdę się zanosiło poza, poza opowieściami z mchu i paproci. Mówię, zobaczę, uwierzę, dlatego się nie, nie ekscytujemy, natomiast z kronikarskiego obowiązku wspominamy, że coś być może powstanie, no. Choćby i za te naście lat, jak te koleje e, w tym Y łączącym Poznań, Wrocław i Warszawę. No a tutaj, no musiałem to, no po prostu, nie wiem, no towarzysz Lenin mógłby się uczyć od, od tych ludzi z Unii. Według prawa Unii każda wielka platforma internetowa musi mieć zaimplementowane narzędzia ograniczania dezinformacji. I dezinformacji to, to jest, nielegalne treści muszą być usuwane. No właśnie, co, czyli dezinformacja jest nielegalna. A kto będzie uznawał, co jest, co jest dezinformacją? Gdzie są strażnicy prawdy? Będą mianowani, wybierani, czy po prostu ta pani w tym fikuśnym wdzianku będzie mówić: nie, nie, słuchajcie, nie, no tak być nie może. Tamten gościu nie może wygrać wyborów. To jest dezinformacja w ogóle, że gościu może wy- wygrać wybory. Samo to z siebie już jest dezinformacją, a już my się postaramy i nie dopuścimy do tego, w związku z czym to jest dezinformacją do kwadratu. W związku z czym to jest nielegalne w ogóle mówić, że gościu ma prawo wygrać wybory.
Tak, zaorzą wszystko. Dlatego komisja wszczęła dochodzenia przeciwko X i innym platformom, aby zbadać, jak oceniają i ograniczają systemowe ryzyka. To też mi rodzi od razu pytanie, bo na przykład teraz wzięli się za, nie wiem, palenie na przykład, nie wiem, ładowarek Tesli w Stanach albo obrzucanie salonów czymś. No ja jestem ciekaw, jakby tak na przykład, nazwijmy, mm, niezadowolone prawactwo nagle obrzucało gnojem siedzibę krytyki politycznej albo, albo saloniki prasowe podkładałoby ogień tam, gdzie sprzedają gazetę wyborczą na przykład. Ciekawe, jaka byłaby reakcja lewactwa. Kla- oklaski, że, że tak, że to jest, to jest esencja demokracji, protest taki. Tak, brawo, że tak, tylko świnie siedzą w kinie, tak? No dobra. Uh, Milankovitch Cycle Study predicts new next ice age. Także mm, tutaj Anton Petrow rozkminia, w czym jest tak właściwie sens tych cykli Milankowicza i jak one funkcjonują, co jest za co odpowiedzialne i czy rzeczywiście one mogą coś zwiastować w najbliższym okresie. Wychodzi, że z cyklów Milankowicza, tak jak one funkcjonowały w ciągu ostatniego chyba miliona lat z tymi głównymi cyklami co sto tysięcy lat, w ciągu najbliższych kilku tysięcy lat raczej nie grozi nam jakiś straszny incydent. Ale, no właśnie, zawsze jest ale. Na tej skali czasu być może nawet nie zauważymy, że coś się zaczęło trochę wcześniej. No bo tak czy inaczej kolejna epoka lodowcowa jest tylko kwestią czasu. A już tutaj naukowcy mogą się spierać, jak długo zajmie nam, aby to się ziściło. Natomiast w ogóle Globcio przeszło na nowe obszary walki. Także tym razem wchodzi już, aby walczyć z tymi paskudnymi zwierzętami, których dupne gazy powodują yy, to, że planeta płonie. W związku z czym co trzeba zrobić? Znowu zmienić paradygmat w dietetyce i co? Złe wieści dla fanów masła. Naukowcy ostrzegają, ludzie powinni rozważyć zmianę diety. A, <laughs> I tutaj o co chodzi? Chodzi o zastąpienie masła czym? Olejem sojowym i oliwą z oliwek. Więc jak nie piętą, to kolanem będą dopychać. I im się za, zawsze to wszystko zgadza. Ja nie wiem, która to już zmiana paradygmatu żywieniowego. Tym razem w imię globalnego ocieplenia, bo jak widzimy, tłuszcze zwierzęce są znowuż nacenzurowane. Zajawka o, o tym, że jakby przejmowanie domów w Stanach zaczyna się na, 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 na szerszą skalę. Zresztą wyświetla nam się cały czas ten gościu, który na tej Florydzie analizuje tą sprawę i naprawdę jak widzę same zajawki, nie oglądam go, bo nie mam na to czasu, natomiast może coś kiedyś kliknę, bo jeśli choćby część z tego, co on tam pokazuje w tych miniaturkach faktycznie ma miejsce, no to proszę Państwa, i to mówimy o Florydzie, o Florydzie. To co się dzieje w jakichś, jak powiem, biedniejszych Stanach? Trudno nawet wyrokować. Stagflation Bomb to znowuż podcast Mavericka. Czy WIX do, dojdzie do stu? Właśnie, to, to kolejny element tej układanki. Po WIXie poznacie, czy to jest już krach. Jak WIX wystrzeli tak do osiemdziesięciu, to jest krach. Jak zamkną giełdę, to jest krach. Jak się zesrają na rzadko w jakimś kanale informacyjnym, to jest krach. Nie tam dwa trzy procent spadku. Zobaczycie, to będzie jazda bez trzymanki. Zawsze tak było i ludzie sobie tego nie wyobrażają, dopóki to się nie stanie. Także dzisiaj to nie jest krach. Dzisiaj to są, Jezus Maria, być może to jest pierwsza korekta jakakolwiek w tym trendzie, który ma miejsce od czterech lat, czy od pięciu. Czyli absolutnie szalonym, szalonym trendzie wzrostowym, nieuzasadnionym niczym poza ilością pieniądza cyrkulującego w gospodarce, a właściwie w korporacjach, bo ludzie już tych pieniędzy nie mają, ale tak jak mówiliśmy, z ludzi w końcu przejdzie to na korporacje, a wtedy będzie dopiero wesoło. Także do czasu, kiedy ten WIX naprawdę nie hulnie, nie wzrosną ceny zawierania kontraktów, e, tych shortów, to nie jesteśmy jeszcze w tym momencie, w którym możemy to śmiało nazwać krachem. Natomiast no, trzeba by naprawdę mieć dużo samozaparcia, żeby dzisiaj znowuż z jakimś poczuciem naprawdę pewności twierdzić, że pójdziemy w górę i że będziemy mieli tutaj na przykład na polskiej giełdzie jakieś, jakieś poziomy powyżej trzech tysięcy i to sporo na WIG dwadzieścia. No niestety jesteśmy systemem naczyń połączonych, a najwięksi handlarze na polskiej giełdzie to są domy maklerskie banków ze Stanów. No, więc tu cudów nie będzie. Choć bardzo bym chciał, żeby były, natomiast odbić się odbijemy najszybciej, bo nadal nasze fundamenty są dużo lepsze niż innych i gospodarek, rynków i nasze wskaźniki też nie są tak wyżyłowane. Ale to o tym już wiecie, od trzystu sześćdziesięciu odcinków wam o tym mówimy, także zdążyliście już pewnie przywyknąć do tego, że Polska jest najlepszym krajem świata. I to wszystko, co mieliśmy dla was dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć!